Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj karty Kippera i ogólny przekaz od tych kart. Dawno nie było tego rodzaju filmu, e, przynajmniej chyba nie w październiku, także możemy spokojnie zobaczyć, co karty Kippera chciałyby przekazać. Proszę pamiętać, że jest to czytanie ogólne, zawsze przypominam. No nie przez przypadek pewnie sięgnęłam po tą talię. Karty mają coś na rzeczy. Ja jeszcze chwilę pomedytuję. No zobaczymy, z kim ma rezonować. Niech rezonuje. Jeśli otworzyliście, moi drodzy, ten film, powinno być to dla Was. Dobrze. Pierwsza karta. Tu mogą być, moi drodzy, bardzo dużo, może być bardzo dużo myśli. Jest kreatywność wasza, działania nowe, które przychodzą do was, związane z, z takim socjalnym statusem, z karierą, z waszym autorytetem, profesjonalnie zaczynacie podchodzić do jakiejś sprawy. Także tutaj, moi drodzy, jest bardzo, bardzo dużo koncentracji na karierze, na waszym autorytecie, na waszej, moi drodzy, profesjonalnej drodze. Tak, dalej. Pokazała się karta z takiego osłabienia, takiej energetyki słabszej. Ja myślę, że tutaj jest coś takiego, że ten spadek energii nie przychodzi tak znikąd. Spadek energii, który tworzy się tak naprawdę poprzez osoby, które są wokół was, albo też wasze myśli, wasze czyny, moi kochani. Tutaj ten spadek energii, no ja bym powiedziała, że jest po coś. Po to, aby był, moi drodzy, przerywnik, żeby nie podejmować za dużo działań naraz, żeby skupić się bardziej też na takiej witalności, na wyzwoleniu siebie z różnego rodzaju myśli. Tu liczy się zdrowie, liczy się, moi drodzy, przerwa, tak? Nawet kilkugodzinna, chwilowa.
Pomyślcie o swojej witalności, pomyślcie o zdrowiu. Dalej, moi drodzy, też idą jakieś niespodzianki, ale zobaczymy właśnie w jakim kierunku. Niespodzianki, listy, które przyjdą do Was, moi drodzy, do domu. I to może być związane właśnie nad tym, nad czym pracujecie. Tu, kochani, pracujecie nad waszym wizerunkiem, pracujecie nad czymś nowym. Ta niespodzianka, która przyjdzie, no tu niespodzianka może być do dwóch tygodni, tak? Ta wiadomość listowna, es em esowa, mailowa. To przyjdzie do waszego domu i to będzie związane też właśnie, moi drodzy, z pracą, z czymś, nad czym pracujecie. Tak, tu jest wszystko związane z pracą. Ta wiadomość, moi drodzy, możliwe, że dla wielu z Was będzie to nowy początek w pracy. Może niektórzy będą zmieniać tą pracę, zakładać jakieś własne biznesy czy działalności, ale też, kochani, tu się szykują przy tym niespodziewane pieniądze. Także ja myślę, że Wasze zaangażowanie i kreatywność, pierwsza karta, doprowadza Was, moi drodzy, do pracy nad sobą, nad swoim rozwojem i tu tak naprawdę te pieniądze będą. I tego się nie spodziewacie, także coś ekstra, dodatkowego, prawda, co przychodzi do Was. Ja myślę, że, kochani, te pieniądze mogą się pojawić również z jakiejś instytucji publicznej. Tak, tu są różnego rodzaju instytucje publiczne i one wiążą się tak naprawdę z jakimś kredytem, z jakąś pożyczką, to to samo, czy jakimś planem wsparcia, dofinansowaniem, także odszkodowaniem, tak? Bo czasem mamy jakieś sprawy, czy w waszej karierze zawodowej, moi drodzy, czy ogólnie, tu może być jakieś odszkodowanie z, z ubezpieczalni, z instytucji finansowej. Coś, co przyjdzie tak naprawdę dodatkowego. Także nieplanowanego. Możliwe, że planowaliście co innego, a wychodzi jeszcze lepiej. Także tutaj idzie prezent w postaci wiadomości o finansach.
Tu się rozwijacie, tutaj widać, tu się rozwijacie i tu macie, moi drodzy, wsparcie od osób trzecich. Właśnie zaangażowanie idzie, tak? Jest jakiś mentor na waszej drodze, jest szef, współpracownik, jest instytucja, moi drodzy, finansowa, jest wiele ludzi, którzy wspierają was w tym momencie. No to jest od dwóch tygodni do miesiąca, do pięciu tygodni, tak? Tutaj jest ogromne mm, wsparcie. Myślę, że mm, musicie skupić się na waszej witalności, musicie skupić się na tym, co lub kto podkrada waszą energię, moi drodzy, bo to jest w tej chwili kluczowa sprawa. Także tutaj jest bardzo ważne zdrowie, energetyka, którą też możecie tracić po próżnicy na jakieś daremne, moi drodzy, sytuacje. Rady, rady. Tutaj, moi drodzy, radą jest tak naprawdę jakiś plan dalekodystansowy. Możliwe, że czeka Was jakaś podróż służbowa. Plany. Radą jest, moi drodzy, dużo przemyśleń i też ja tak odczuwam, że będziecie, moi kochani, pomagać komuś w jego problemach. I to może być starszy mężczyzna zarówno, jak i młodsza kobieta. Tu mogą być też delegacje albo służbowe, albo też rodzinne wyjazdy. Także karty radzą, aby podróż i wasze plany były związane z rozwiązaniem, tak? Tu musicie roz-, pomóc rozwiązać komuś jakieś problemy. Karty radzą, aby nie odwracać się, tylko pomóc rozwiązać komuś problemy. Starszy mężczyzna, młodsza kobieta. Ktoś, bardzo możliwe, że potrzebuje rozmowy, waszej wsparcia, spotkania, tak? Bo ta podróż mówi też o spotkaniach, ale też mówi o iluzjach różnego rodzaju. Może ktoś ma iluzję, możliwe, że wy też patrzycie na pewne sprawy poprzez taki pryzmat. No tutaj, moi kochani, radą jest podróż, robić plany też dalekosiężne. No dobrze, moi kochani, to wszystko. Ja myślę, że no takie rady, ale przekaz jest ogromnie pozytywny. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.